Siemaneczko, z tej strony Królik, witam was w kolejnym odcinku brudnego motovloga. Dzisiaj pojeździmy sobie trochę po wysotce, pokażę wam, jak te tereny dokładnie wyglądają. Pokomentuję co nieco. Także zaczynamy. Zobaczymy, czy ten motor dzisiaj odpali, bo dzisiaj trochę jest kapryśny, kurde. W ogóle pecha mam od samego wyjazdu, pojeździłem trochę z Marcinem. Stopka mi się złamała, pływak mi się zawiesił. Parę litrów paliwa mi zdążyło uciec, zanim się skapłem. Także widzicie, ogólnie już końcówka paliwa została, ale myślę, że na nagranie spokojnie powinno starczyć. Dobra, to zaczynamy, palę maszynę. O. Ciekawe, jak mnie będzie słychać. Postaram się tak zbytnio nie gazować, jeździć dołem, żebyście mnie dobrze słyszeli. O kurwa, ile tu wody teraz. O kurwa. Zaatakujemy sobie może teraz ten podjeździk z tym stopniem. Pewnie na kamerce jest śmieszny. Sobie zawrócę, żebym jakiegoś faila dzisiaj nie zrobił. Tym bardziej, że jestem sam, to nie chcę tak szarżować, ale <clears throat> lubię adrenalinę. Poszło elegancko. Uuu, Ibi. O kurwa. Wystraszyłem się, tak jak widzicie, to są takie kolejne po jeepach, że gdyby to nie było miękkie, to można nieźle przed kierownicę wypierdolić. Pojedziemy może sobie tym wąwozem. Ogólnie teren jest lightowy, jest bardziej dla ludzi takich, powiem tak, jest przyjazny do nauki na motocyklu. Są kamienie, jest błoto. Jak popada, to jest trochę hardkorowo. Ale ogólnie jak jest tak jak dzisiaj, jest sucho, to się bardzo fajnie jeździ. Przyczepność, nawet jak mam taką gumę średnią, bo mam teraz Midasa XT754, polecam. Bardzo fajna oponka. Mimo tego, że nie ma dużo bieżnika, to nadal bardzo fajnie klei. I wydaje mi się, że na taki teren jest zajebista, bo tutaj jest glina. Jak popada, to jest ślisko jak skurwysyn. Ale jedynym minusem tej gumy to jest właśnie jest to, że po kamieniach nie jest za kolorową. Jak wjeżdżacie na kamieniach na tej gumie, to rzuca dupą jak nie wiem. Tutaj będzie taka ścianka. Zaatakuję ją. Uuu.
Tutaj widzicie teraz ta firma, co jest po prawej, trochę rozszerza swoje magazyny i zabierają nam trochę terenu, także mam nadzieję, że tylko teraz zabierają tyle, co tutaj widać, że jest zrównane. Bo ogólnie, że nie ma dużo terenu do jazdy, to jest jeszcze go coraz mniej. Jak widzicie, te wszystkie fabryki się rozwijają. Teren nam zabierają, torów nie ma. Także zamiast coraz lepiej, to jest coraz gorzej, kurde. Tutaj sobie może wjadę. Kurwa, ale żem się wjebał w jakieś chaszcze. Ale przejedzie. Damy radę. Staram się głośno mówić. Jak głośno mówię, nie mogę się skupić na jeździe, kurde, bo jeszcze nie kupiłem tego mikrofonu do GoPro. I to jest właśnie problem. Nie wiem, jak mnie będzie słychać. Podejrzewam, że w najlepszym wypadku szału nie będzie, a w najgorszym wypadku, jak wrócę do domu, to po prostu materiał będzie do wyrzucenia, ale wydaje mi się, że tak nie będzie. Oby tak nie było. Tutaj mała przeprawa. Kurwa, hard enduro. Jedziemy teraz w takie bardziej wodniste tereny. Tutaj raczej nic trudnego nie ma. Mam nadzieję, że się nie utopię. Nie utopiłem się, dobra. Ale dzisiaj jest ładna pogoda. Ładna pogoda, ale do jazdy powiedziałbym, że jest nawet za gorąco trochę. Wiecie, co jest pięknego w tym terenie? Mimo wszystko, że wyjeździłem tutaj setki motogodzin, bo jeździłem tutaj DT-ką, setką KTM-em, tym KTM-em też około 70% moich motogodzin wyjeździłem w tym terenie. To mi się ten teren nie nudzi, to jest najpiękniejsze.
Tak jak mówiłem, teren jest zróżnicowany. Nie jest bardzo ciężki, ale też jak się chce porobić jakieś pętle szybsze, to na...
A, wiem co to. Reklamy.
Kurwa nie.
No, nie ja. Budować falę. Tak, tam równo. Tu wszystko zostaje.
Chłopie, ja mówię, miałem tyle paliwa i ten motor tak...
No.
No leci dalej, zakręciłem go. Jest jeszcze jedna opcja, kiedyś robiłem tak, o patrz. To się nazywa mieć pecha, kurwa.
Nie no.
Dzisiaj to jest przejebane, co nie? To co mi się dzisiaj dzieje, kurwa. Ja pierdolę. By to chuj. Nie, nową se kurwa muszę dorobić. Czekaj. A, szkoda gadać.
No, to są tak ABS tak zwany, nie, że on jest elastyczny.
Nie, no nie pojeżdżę.
Co?
Patrz.
Ja pierdolę.
Kurwa nie wierzę. Co? A tak na zawodach jak się stanie, to przejebane.
No, najgorzej taki na zawodach świeca pierdolę.
Nagrywa.
Nie? No, gro.
No i gitara. To co, tymi kurwa wąwozikami się poleci?
No, wjedziemy tam, zjedziemy w dół, pojedziemy przez ten kurwa wąwóz na ten podjazd z belką.
No. Ja się muszę rozgrzać, trzymaj takie tempo w miarę. Ja będę tak blisko ciebie jechał, żeby fajnie taki onboard był, co nie?
Tak nie będę zapierdalał, bo mam chuj znowu. On board.
A wiesz co, stary? Ja zauważyłem, że jak się pije wodę i do tego, nie wiem, jakiś miód dać, co nie, węglowodany, cukry, to się dużo lepiej jeździ, no bo niektórzy na przykład jadą w góry na cały dzień i piją samą wodę, a jak nie weźmiesz jakiegoś batonika stary proteinowego czy czegoś, to się zajedziesz.
No, a to chłopie, z góry to czekolada. Czekolada. Dobra, w dół.
Dlatego biorę sobie jakiś izotonik albo wodę z miodem. Jedziemy! Renden, den, den, den.
Co jest? Zmęczenie? Co jest? Co jest?